Garmin Overlander to urządzenie stworzone do nawigacji w każdym terenie, nawet w najtrudniejszych warunkach offroadowych. Zbudowany zgodnie z normą wojskową MIL STD 810 zapewnia wysoką wytrzymałość na wstrząsy i skrajne temperatury. Pył także nie jest mu straszny, co potwierdza certyfikat IP5X. Na 7-calowym, dotykowym ekranie możemy wyświetlić fabrycznie wgrane mapy drogowe oraz topograficzne Europy, Bliskiego Wschodu i Afryki, a dodatkowe tereny bez problemu pobierzemy na wbudowaną pamięć o pojemności 64 GB. Dzięki obsłudze wielu systemów GNSS jednocześnie, urządzenie umożliwia dokładne śledzenie pozycji, nawet w terenie z gorszą widocznością nieba. Nawigację w trudnym terenie wspomogą także wbudowane narzędzia, takie jak kompas, wysokościomierz oraz barometr. Poruszanie się po stromym terenie będzie także bezpieczniejsze, ponieważ Overlander zapewnia dane o kątach nachylenia i przechyłu pojazdu. Do nawigacji możemy wprowadzić dane naszego pojazdu, takie jak rozmiar i masa. Dzięki temu przy wytyczaniu trasy otrzymamy ostrzeżenia m.in. o wysokości mostów, limitach masy czy stromych nachyleniach. Znalezienie odległych miejsc kempingowych nie sprawi żadnego problemu dzięki wgranym punktom szczególnym i Overlander, ACSI, Camper Contact i Trailer Park. Overlander posiada także wgraną aplikację Garmin Explore pozwalającą na synchronizację tras, śladów oraz punktów i udostępnianie ich znajomym. Dodatkowo jest on kompatybilny z urządzeniami inReach, pozwalając na wysyłanie wiadomości i sygnałów SOS poprzez łączność satelitarną, a także z przełącznikami Garmin PowerSwitch. Overlander może działać do 3 godzin z wbudowaną baterią, jednak w zestawie znajduje się także uchwyt z przyssawką do zasilania z samochodu. Po więcej szczegółów dotyczących tego modelu zapraszamy na naszą stronę internetową eazymut.pl. Kupując przez stronę lub w salonie stacjonarnym otrzymujesz 3 lata gwarancji.